Z okazji zdania obowiązków służbowych Powiatowego Policji w Pułtusku podinspektora Krzysztofa Lewandowskiego oraz powierzenia obowiązków służbowych na tym stanowisku podinspektorowi Jarosławowi Olszewskiemu. Dowódcą dzisiejszej uroczystości jest podkomisarz Krzysztof Goździewski, który za chwilę złoży meldunek pełniącemu obowiązki komendanta powiatowego Policji w Pułtusku podinspektorowi doktorowi Zbigniewowi Mikołajczykowi. Personalny numer 1235 z dnia 30 sierpnia 2016 roku Komendanta Wojewódzkiego Policji z siedzibą w Radomiu.
Panie, panowie oficerowie.
Na podstawie artykułu 37 ustawy o Policji z dnia 6 kwietnia 1990 roku z dniem 31 sierpnia 2016 roku podinspektora Krzysztofa Lewandowskiego, syna Wiesława, zwalniam z pełnienia obowiązków służbowych na stanowisku pierwszego zastępcy komendanta powiatowego Policji w Pułtusku. Rozkaz podpisał
Panie, panowie oficerowie.
Komendant Wojewódzki Policji z siedzibą w Radomiu, inspektor Tomasz Michułka. Rozkaz personalny numer 1238 z dnia 30 sierpnia 2016 roku Komendanta Wojewódzkiego Policji z siedzibą w Radomiu.
Panie, panowie oficerowie.
Na podstawie artykułu 37 ustawy o Policji z dnia 6 kwietnia 1990 roku z dniem 1 września 2016 roku podinspektorowi Jarosławowi Olszewskiemu, synowi Sylwestra, powierzam pełnienie obowiązków służbowych na stanowisku pierwszego zastępcy komendanta powiatowego Policji w Pułtusku. Rozkaz podpisał
Panie, panowie oficerowie.
Komendant Wojewódzki Policji z siedzibą w Radomiu, inspektor Tomasz Michułka.
Panie komendancie, melduję zdanie obowiązków na stanowisku pierwszego zastępcy komendanta powiatowego Policji w Pułtusku.
Panie komendancie, podinspektor Jarosław Olszewski melduje objęcie obowiązków służbowych na stanowisku pierwszego zastępcy komendanta powiatowego Policji w Pułtusku.
Drodzy Państwo, za chwilę zabierze głos komendant powiatowy Policji w Pułtusku, podinspektor dr Zbigniew Mikołajczyk.
Panie Starosto, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo. Jest mi niezmiernie miło powitać wszystkich Państwa, którzy zechcieli przybyć na naszą uroczystość przekazania obowiązków pierwszego zastępcy komendanta powiatowego Policji w